O, mam nawet. O, o! To jestem ja. Wciąż będący najbardziej pechowym graczem Minecrafta, jaki w ogóle może istnieć. I to jest ten moment, gdzie znienawidzę Endermany. Jednak wróćmy do momentu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. Więc po zabiciu smoka znikło mi jajko, w sensie wpadło do portalu i stwierdziłem, że zanim pójdę na poszukiwania End City, które zawsze są dla mnie ciężkie, to wrócę najpierw do domu i się trochę ogarnę, bo nie chcę stracić takiego dużego poziomu, jaki mam obecnie. Więc troszeczkę pozbierałem rzeczy, poszedłem kopać diamenty, znalazłem przy okazji jedną geodę. No i dalej kopałem diamenty. Wow. Ile diamentów? What the heck? 6, 7, 8, 9, 7. Chyba, what the heck? 12 diamentów to chyba było, albo 10. No hit! Później zrobiłem sobie enchanting i zacząłem enchantować zbroje i narzędzia. No i tak przygotowany postanowiłem iść szukać elytry. Ja zawsze mam pecha do tego End City. Ja mam pecha do wszystkiego. What the heck? O, jest pierwszy End City. Nawet nie tak długo mi zeszło. Ale oczywiście małe i bez statku. Dosłownie nic tu nie ma. Nawet skrzynki. What the heck? Nice. Tutaj sobie zwiększyłem bardzo mocno render distance i zobaczyłem dwa End City i przez przypadek spojrzałem się na Endermana. O, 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 jest statek. Jej! Ała! O, o, fajne rzeczy. Jej! Oprócz elytry głowy smoka nic raczej więcej nie było w tym End City. I jako że zrobiłem sobie fajerwerki, zanim zacząłem szukać tej elytry, to pomyślałem, że polatam po End City i poszukam jakichś innych skrzynek, może więcej elytr, żeby sobie zrobić jakby najlepszą zbroję, bo tam są fajne rzeczy w tych skrzynkach, jakby nie patrzeć. O, mamy kolejny statek. O, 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 o. O, nareszcie jakieś duże End City. Okej, tu powinny być skrzynki. O matko, ile ich tu jest! Zdecydowanie zbyt mocno biją te gamonie. Ej, what the heck? Ła! I zanim zjem swoje ostatnie jedzenie. Mamy problem. Dobra, idę stąd. Ja przecież mogę te fruty jeść. O, mam nawet. O, o! I to jest ten moment kuriozalny w ogóle, nawet nie wiem, kiedy się spojrzałem na tego Endermana. Ale no. No. Co? What the heck? Przecież ja się tak nie Chciałem tam wrócić, ale musiałem jeszcze trochę Endermanów pozabijać, żeby mieć perły, żeby tam w ogóle dojść. No i kiedy po chyba i tak 10 minutach dobiegłem do tego End City, to i tak w ogóle pominąłem to miejsce chyba, gdzie ja miałem mieć te itemy, one się chyba już zespełniły. I chciałem się pobudować gdzie indziej, myślałem, że mogą być te itemy, ale i tak, no, trochę przez bug Minecraft, troszeczkę przez moją głupotę. No. O, Nie wierzę. Więc zacząłem kopać, żeby sobie znaleźć więcej diamentów i zrobić sobie drugą, swoją zbroję. Wypadła mi głowa z tego zombiaka villagera. Dosłownie se kopałem, nagle słyszę syk, patrzę w górę i mam czerwony ekran. What the heck? Creepery są gorsze. Po szkieletach, w sensie szkielety to są dno dna. Nie wiem, czemu wziąłem całe żelazo, które mam z sobą i w tym momencie zdałem sobie sprawę, że wszystko to jest wina tych endermanów. Ja się na niego nie spojrzałem, te endermany się na mnie uwzięły jakoś. I jako, że to wina endermanów, to w tym momencie powstał wspaniały plan zemszczenia się na endermanach. Dokładnie w liczbie 40 tysięcy. I tutaj widzicie rzeczy, które potrzebuję zdobyć, więc zacząłem zbierać materiały do tego mojego planu. <laughs> What the heck? Czemu ja to nazywam planem? W sumie to był plan i dobra, jestem dziwny. Liście sobie szybko zebrałem, ale potrzebowałem bardzo dużo budulca i postanowiłem, że połączę kopanie budulca z kopaniem diamentów, więc zacząłem po prostu kopać na poziomie jednocześnie szukając diamentów. Udało mi się znaleźć dość dużo diamentów, jeśli mam być szczery. I przy okazji natknąłem się też na kolejną dużą jaskinię, gdzie wykupowałem każde żelazo, które zobaczyłem, bo bardzo dużo żelaza potrzebowałem. I udało mi się nawet znaleźć skrzynkę ze znacznikiem, którego bardzo potrzebowałem do tego, a właśnie nie miałem znacznika. Ale oczywiście wszystko skończyło się tak, jak się wszystko kończy, kiedy ja siedzę za monitorem.
5 minutes later.
Ja pierkur! No i zabiłem się znowu. <laughs> Zdecydowanie zbyt dużo razy umieram. No i przez to moje umieranie i tracenie rzeczy już nie miałem w ogóle chlebów ani siana i musiałem <laughs> zabijać zwierzątka na jedzenie, które było bardzo małe, jeśli mam być szczery. No i potem znowu musiałem drugie tyle spędzić nad kopaniem tego budulca, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo zebrałem bardzo dużo diamentów. Potem zacząłem szukać owiec, żeby je golić, bo potrzebowałem bardzo dużo dywanów i udało mi się znaleźć wioskę niedaleko tego portalu, tego miejsca, gdzie ja jestem. I o matko, zaczyna się najgorszy rozdział. Spędziłem prawie 20 minecraftowych dni nad próbą wyłowienia znacznika, bo znalazłem znacznik, ale on mi się spalił. What the hell? No i na początku to robiłem zwykłą wędką. Po chyba 3 dniach łowienia stwierdziłem, że sobie ją zenchantuję na Luck of the Sea, ponieważ to zwiększa mi możliwość łowienia znacznika do 1%. Więc zacząłem zbierać level, ale mi Pumba stanął na drodze i... No oczywiście to ja, tak? No what the heck? No i musiałem zbierać cały poziom od początku, ale udało się, zenchantowałem sobie tą wędkę. No i w końcu, po naprawdę długim czasie udało mi się złowić znacznik. Normalnie tak się cieszyłem, że what the heck. Potem troszeczkę pofarmiłem na endermany, bo też potrzebowałem dużo pereł.
Nazwałem znacznik, gdzie moje szklanki i przeniosłem wszystko do endu, gdzie miałem zamiar się oczywiście zabić na endermanach, bo tam są endermany, więc to będzie bardzo mądre. I postawiłem skrzynkę na tym obsydianowym spawnie moim. Tak. Ale jak potem wróciłem do normalnego świata i potem znowu wróciłem do endu, to w ogóle rozsypała się ta skrzynka. Nie wiem dlaczego. Potem się tak stało drugi raz. Ale jak się położy już obok tego spawnu, to się nic nie dzieje, więc git. Więc najpierw od tego spawnu się wybudowałem 128 kratek. Wybudowałem sobie taki mały kwadracik, no i zacząłem budowanie farmy endermanów. I to taki dość giga mocno wydajnej. Będziecie mieli link w opisie. I najgorszy moment, który myślałem, że będzie, czyli wychyczknięcie tego śmiesznego robaczka. Bardzo dużo damage'u zabiera teleportowanie się perłą i jest bardzo mała szansa na wypadnięcie go. Więc przygotowałem się na długie siedzenie tu, ale zajęło mi to w sumie jakieś 5 minut i przeżyłem! Normalnie szok! Oczywiście musiałem dać ten znacznik mu, żeby się nie zespałnił. No i w taki oto sposób sobie tam wisiał, Enderman się wkurzały i do niego biegły i spadały na sam dół, gdzie mogłem je na hita po prostu zabijać. I to jest tak wydajne, o mój Boże, naprawdę. I strasznie dużo czasu spędziłem nad farmieniem tych Endermanów. Kilka razy nawet umierałem, kilka razy wbiłem 100. level, ale ostatecznie udało mi się zebrać bardzo dużo ich głów. Zrobiłem sobie taką fajną ścieżkę nawet, jak widzicie, w sensie mościk. I między każdym blokiem liści jest jedna głowa. Widzicie, ile tych głów udało mi się wyfarmić, a mała szansa jest na wypadnięcie głów akurat. I na tej kładce wszędzie sobie zrobiłem głowy. I to jest moja zemsta, tak, <laughs> tak. I jak widzicie, udało mi się zabić w sumie 40 000 endermanów, jak na razie, what the heck. Ale to i tak jest bardzo dużo, więc co ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, troszeczkę mi też zajął, ale subskrybujcie i włączcie powiadomienia, bo w kolejnym odcinku naprawdę będzie się działo, a więc serio. Więc dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, życzę wam miłego dnia, dziękuję za wsparcie mojego kanału, jakkolwiek. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czemu pomachałem, jak ja nazywam kamerki? What the heck? Pa, pa.